Panie, panie Janie, rano wstań, rano wstań. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Bim, bam, bom, bim, bam, bom.
Hej! Przy takim śpiewie.
Daleko w Afryce, gdzie płynie rzeka Nil, tam mały krokodyl ze swym ojcem żył. Tam sobie pływali, tam sobie hasali, naprawdę mówię wam, raz, dwa.
Cicho!
I piosenkę śpiewa, lewa, lewa, idzie sobie żołnierz i piosenkę śpiewa. Lewa, lewa, idzie sobie żołnierz i piosenkę śpiewa.
Choreografia, choreografia. No to...
Na, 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 na. Mija wiele lat, to nie był nasz czas. Dużo się zmieniło, wszystko się skończyło.
Panowie!
Walczę, by zapomnieć, by już nie mieć wspomnieć.
Ej! Hej!
Wybrałeś tę drogę, już ci nie pomogę. Nie mów nic, daj mi żyć, nie chcę się męczyć już. Szkoda słów, odejdź już, nie ma i nie będzie mnie tu. Oddaliłam się od ciebie, strata czasu, nie chcę więcej cierpieć i patrzeć, jak jesteś z nią, dotykasz ją wciąż. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas. Odejdź proszę, odejdź gdzie się da. Nie ma dla nas szans, już nie ma nas.
Spokojnie.
Ale ta witaminy i dobre cienie, chwyć, chwyć, chwyć.
Brawo, kochani, brawo, brawo!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A dziewczyno, zieloną Ukraino, żal, żal, serce płacze, już więcej nie zobaczę.
Chłopcy!
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły.
Hej! Hej!
Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Brawo!
Wiosna, cieplejszy wieje wiatr, wiosna, znów nam ubyło lat, wiosna, wiosna wkoło rozkwitły bzy.
Hej! Hej! Hej!
Bam, bam, bam.
Śpiewa skowronek nad nami drzewa, strzeliły pąkami wszystko kwitnie w koło. Ktoś na niebie owce wypasa hej. Popatrz, zakwit już twój parasol hej.
Super.
Nawet w bramie pan Walenty stróż puszcza wiosną pierwsze pędy już. Wiosna w koło rozkwitły bzy. Śpiewa skowronek nad nami drzewa, strzeliły pąkami wszystko kwitnie w koło i ja i ty.
Brawo, brawo!